Święty Jakub zadaje nam interesujące pytanie w drugim czytaniu. Jaki z tego pożytek, bracia moi, skoro ktoś będzie sądził, utrzymywał, mówił, że wierzy, ale nie będzie spełniał uczynków? To znaczy, jego wiary nie będzie widać w tym, co robi, czy jak żyje, jak postępuje. To jest ciekawe pytanie, bo przecież wszyscy, którzy jesteśmy tu na Eucharystii, jesteśmy z powodu naszej wiary. Jesteśmy dlatego, że wierzymy. To nie jest muzeum, to nie jest przedstawienie teatralne, na które przychodzimy, żeby troszkę się rozerwać, może czegoś się dowiedzieć. Ale przychodzimy ze względu na Pana Jezusa. A jednak to pytanie Jakubowe jest aktualne i dotyczy każdego z nas, serca każdego z nas. Czy faktycznie utrzymując, że wierzymy, że jesteśmy ludźmi wierzącymi, że uznajemy istnienie Pana Boga, czy mówi o tym nasze życie, nasze decyzje, nawet nasze myśli? Bo nie chodzi tutaj o to, co ktoś widzi w nas, ale czy faktycznie nasz sposób nawet myślenia jest świadectwem, że wierzymy, że istnieje Pan Bóg. I myślę, że moglibyśmy powiedzieć, że są pewne granice naszej wiary. Są jakby pewne przestrzenie, w których uważamy, że Pan Bóg działa. No choćby Eucharystia. Wierzymy przecież, że hostia za kilkanaście minut mocą Ducha Świętego na słowa kapłana staje się ciałem Jezusa. Wierzymy, że wino z odrobiną wody za parę chwil będzie krwią naszego Zbawiciela, dokładnie tą samą krwią, która płynęła na Golgocie z jego ran. Nasza wiara mówi to wyraźnie. Ale czy nasza wiara sięga także poza mury naszego pięknego Kościoła? Czy sięga także poza to, co uważamy, że dziać się powinno? Kiedy Jezus zabiera uczniów dzisiaj w okolice wiosek pod Cezareą Filipową, są bardzo daleko na północ od Jerozolimy. W istocie uznajemy, że jest to najdalszy punkt, do którego Jezus ze swoimi uczniami dotarł, licząc właśnie od Jerozolimy, czy nawet bardziej konkretnie od świątyni w Jerozolimie. Okolice Cezarei Filipowej to jest miejsce, gdzie w Starym Testamencie znajdowało się miasto Dan. Ono było najbardziej wysunięte na północ. To była granica państwa Izraela. Na południe było to miasto Beerszeba, które do dzisiaj istnieje. Więc tak jak my mówimy od Bałtyku po Tatry, określając granice naszej ojczyzny, tak w Starym Testamencie mówiono od Dan do Beerszeby.
Dan znane przede wszystkim było w Starym Testamencie z tego, że kiedy po królu Salomonie, który był synem króla Dawida, Izrael rozpadł się na dwa królestwa, na północne i na południowe, to na północy właśnie w Dan pierwszy król północnego państwa ustanowił świątynię, w której postawił złotego cielca. Dokładnie takiego samego, jak kiedyś Izraelici ulepili na pustyni. No bo mówił sobie, po co lud ma chodzić do Jerozolimy? To jeszcze się nawrócą, nie daj Boże. To niech lepiej tutaj zostaną, niech tutaj ofiary składają, niech tu się modlą. I dlatego Dan od samego początku właściwie było symbolem fałszywego kultu, fałszywej wiary, kompletnych błędów teologicznych, my byśmy tak dzisiaj to powiedzieli. I patrzcie, jak ciekawie, dzisiaj Jezus zabiera swoich uczniów właśnie w takie miejsce, gdzie od wielu, wielu lat, od setek lat w sposób fałszywy spoglądano na Pana Boga. I tam pyta swoich uczniów, za kogo uważają mnie ludzie? Co ludzie o mnie mówią? No to jedni mówią to, drudzy co, to, jeszcze inni mówią coś innego. I wtedy Jezus zadaje im to pytanie, które sprawia, że następuje cisza. A wy za kogo mnie uważacie? I ta cisza, myślę, że mocno dzwoniła w uszach uczniów, bo w tym momencie oni musieli określić granice swojej wiary. Kim jest ten, z którym od jakiegoś czasu już chodzą? Jasne, widzieli cuda, słyszeli niesamowite rzeczy, które głosi, głosił, ale jasno wyrazić to, kim on jest i wyrazić to publicznie, to jest coś innego niż nosić wiarę tylko w sercu. A jednak Piotr się odważa i mówi, ty jesteś Mesjaszem, to znaczy tym, którego Bóg od wieków zapowiedział, którego obiecał. Ty jesteś wypełnieniem obietnic Boga. Ty jesteś znakiem, że Bóg jest naprawdę wierny. Ty sam jesteś synem najwyższego Boga. I to jest potężna wiara, którą wyznaje Piotr. Za chwilę jednak, kiedy Jezus zaczyna tłumaczyć, co czeka Mesjasza, tego, którego Bóg wysłał, że zostanie odrzucony przez ludzi, nie zostanie uznany, nie będzie obwołany królem wszystkich narodów, nie będzie uznany za kogoś najważniejszego. Będzie odrzucony, będzie torturowany i ostatecznie zamordowany, tak jakby nie miał żadnej władzy, tak jakby nic nie mógł zrobić, jakby nie umiał uratować nawet własnego życia.
To my nie chcemy takiego Mesjasza. To ja nie chcę takiej obietnicy, która nie spełnia moich oczekiwań, która nie będzie ratować mnie z moich doświadczeń. I Piotr trochę naturalnie reaguje: Panie, to jest niemożliwe. Jeśli Ty jesteś Mesjaszem, a tak wierzę, to na pewno to wszystko na Ciebie nie przyjdzie. To musi być pomyłka, bo mój Bóg to jest Bogiem, który ma niszczyć wrogów, który ma wszystko prowadzić tak, jak ja sądzę, że jest dobrze. I odpowiedź Jezusa jest bardzo szokująca, bo Jezus mówi: wynoś się, idź precz. To jest formuła, która była używana także w czasie egzorcyzmów, kiedy wyrzucano złego ducha. I Jezus mówi: idź precz, diable, idź precz, szatanie. Mówi to zwracając się do Piotra. I teraz co się dzieje w gruncie rzeczy? Zobaczcie, na pytanie Jezusa, kim mówicie, że ja jestem, Piotr odpowiada prawidłowo. Dlaczego? Zgadywał? Strzelał? Nie. Jezus tłumaczy jasno: ty usłyszałeś głos mojego Ojca w swoim sercu. Tak jakby mówił: Piotrze, widzę, że się modliłeś. Widzę, że rozważałeś na modlitwie tę sprawę, że poświęciłeś troszkę czasu na adoracji czy jakiejś innej formie czasu spędzonego z Panem. I twoja odpowiedź jest dobra. Rozeznałeś tak, jak trzeba. Ale za chwilę, kiedy Jezus mówi o cierpieniu, o męce, o tych sytuacjach niesamowicie trudnych, nawet trudnych do przyjęcia, już nie chodzi o to, żeby w nich uczestniczyć, wtedy Piotr już reaguje jako Piotr. Wtedy już jakby nie dopuszcza do głosu Pana Boga. Już nie pyta: Panie, jak to mam zrozumieć? On reaguje bardzo raptownie. Naturalnie moglibyśmy powiedzieć, tak jak reagujemy bardzo często my. Ale wtedy Jezus mówi: Piotrze, stop. Czy to jest głos Ojca? Czy zapytałeś w sercu, jak to trzeba rozumieć? Czy mówisz tylko od siebie? Bo jeśli mówisz tylko od siebie, jeśli się nie modlisz, nie rozważasz z Panem Bogiem tej sytuacji, to na pewno dostęp ma do ciebie zły duch. Tam, gdzie zabraknie w naszym życiu Pana Boga, tam na pewno diabeł swoje trzy grosze dołoży do naszego myślenia, do naszego mówienia, do naszego działania. Jeśli nie zapraszamy Pana Boga w sposób aktywny, aktualny, tu i teraz, jesteśmy skazani na rozmaite i bardzo sprytne pokusy.
Więc to jest wezwanie do tego, żeby za każdym razem pytać: Panie, jak mam myśleć o tej sytuacji? Co Ty widzisz w tym, co się dzieje? Powiedz mi, daj mi swoje słowo, potrzebuję Twojej pomocy. No bo nieraz będziemy w sytuacji, w której jest Piotr. Oczywiście nie tak, że Jezus będzie nam bezpośrednio zadawał pytanie, ale wiele razy spotykamy się z działaniem drugiego człowieka, może z własnymi błędami, może z sytuacją gdzieś ogólnie w naszej ojczyźnie czy na świecie. W sytuacjach, w zdarzeniach, które nie mieszczą nam się w głowie, które są dla nas nie do przyjęcia i wywołują w nas rozmaite reakcje. Ale jeśli zabraknie wśród tych reakcji stanięcia wobec Pana i zapytanie: Jezu, pomóż mi zobaczyć, czym ta sytuacja jest naprawdę. Pomóż mi zobaczyć, że Ty jesteś Mesjaszem, że jesteś Panem, że jesteś Synem Boga żywego w tej sytuacji także. Daj mi odwagę, żebym się nie bał. Daj mi odwagę, żebym nie sądził, żebym nie oskarżał. Daj mi cierpliwość, żebym nie szemrał, nie narzekał i nie marudził. Pozwól mi zobaczyć Twoje działanie w tej sytuacji. No bo jeśli jesteś Panem, to nie ma granic Twojej władzy. Jeśli wierzymy w Boga, którego wyznajemy i za moment będziemy wyznawać Go publicznie, to Jego władza nie ma granic. Owszem, w naszym życiu nie zobaczymy do końca Jego chwały, Jego mocy. Nie jesteśmy w stanie zobaczyć Jego całkowitego zwycięstwa, bo ono dokona się na końcu czasów w taki sposób widzialny. Ono już się dokonało na krzyżu, ale na razie jeszcze na świecie są także siły zła, które w jakiś przedziwny sposób Pan Bóg dopuszcza, ale tylko dlatego, że jest już naznaczona granica, definitywny koniec wszelkiego zła. Jest moment, który Bóg już ustalił swoją władzą, kiedy całe zło zostanie unicestwione. Ale do tej pory my musimy reagować naszą wiarą, wierząc Mu na słowo, nie na podstawie tego, co widzimy. To jest ta trudność. I to jest to pytanie Jezusa. Za kogo mnie uważasz? To znaczy, według Ciebie, dokąd sięgają granice mojej władzy? Pyta Jezus Twojego serca. Co ja mogę zrobić? I chcemy, Panie, odpowiadać razem z Piotrem, nie ma granic Twojej władzy, Twojej mocy, Twojej chwały. Są granice naszej wiary, to prawda, jesteśmy słabi. I troszkę tak jak To zdanie Jakubowe, jaki pożytek, bracia moi, z tego, że ktoś mówi, że wierzy, jeśli w gruncie rzeczy nie widać tej wiary w jego działaniu. I tu nawet nie chodzi o nasze dobre uczynki, tylko chodzi o naszą odwagę spoglądania w oczy tym sytuacjom trudnym, tym doświadczeniom, zagrożeniom, niebezpieczeństwom. Więc tak, nasza wiara jest wciąż słaba, Panie. Wciąż są granice naszej wiary, wciąż upadamy, jeśli chodzi o ufanie Tobie, ale prosimy, abyś nieustannie rozszerzał, umacniał naszą wiarę, abyś dodawał nam sił, tak abyśmy mogli nie tylko deklarować w sytuacjach takich prostych, łatwych, że Ty jesteś Panem, ale wszędzie tam, gdzie czujemy się zagrożeni, gdzie po ludzku nie widzimy rozwiązania, ale wierzymy, że Ty w swoich dłoniach masz rozwiązanie wszystkich naszych sytuacji, wszystkich naszych spraw. Niech Pan obdarzy Was pokojem.